Właśnie nie ma dobrej odpowiedzi też, tak jak zaczęłaś mówić o, o tych twoich ripostach. Dobra, miejmy to za sobą, zapytam. Jak czytasz kolejny raz o sobie, bo to też jest jak, jak refren.
Mm.
Złodziejka cudzych mężów. Masz ochotę odpowiedzieć?
Nie, ja wiem, jak, ja wiem, jak wygląda moje życie. Nie chce mi się w tym babrać, dlatego że odpowiedź i wyjaśnianie sytuacji, która wygląda zupełnie inaczej niż to jest przedstawiane, e, spowoduje jakby kolejne trzęsienia ziemi. Mi to nie jest do niczego potrzebne. Ja jestem szczęśliwa w miejscu, w którym jestem. E, oczywiście, że, że wkurza mnie to, bo to nie jest prawda. Natomiast e, mm, no wiesz, no to dla klików.
Nie masz, nie masz ochoty odpowiedzieć, odparować, wiesz...
Dla, dla klików wiadomo, że to gdzieś tam będzie dalej powielane też przez życzliwe osoby. E, nie, nie chce mi się, bo to jest kopanie się z koniem. Ja może kiedyś to opiszę w książce, jak rzeczywiście wyglądała sytuacja. A może nie, nie wiem. Na razie to nie, nie jest tak, że mam jakiś plan e, ułożony. E, natomiast no znowu, no to jest takie, to są rzeczy, które się klikają, no. No i, i co poradzisz? No kopać się z koniem, moim zdaniem życie jest za krótkie i za fajne, no, żeby, wiesz, e, ja staram się po prostu bardzo mocno nie wpuszczać do siebie złych emocji i złej energii, co nie jest łatwe, zwłaszcza w świecie, w którym teraz żyjemy, bo człowiek naprawdę to zaczyna się wszystko robić bardzo, bardzo przerażające.